Let me hear you scream like you want it. Let me hear you yell like you mean it. If you're gonna go down, go down, go strong, go round, go on, go harder, go hard. Let me hear you.
Hej, ja jestem Kabanos. Tak jak obiecałem, wracamy z nową dawką Eoru w odmienionym programie, nazwijmy to Eorem, sezon drugi. A w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o wielkiej gwieździe, jaką jest
Kevin Spacey.
Kevin Spacey, urodzony 7 lipca 1959 roku w New Jersey, złoty chłopak Hollywoodu, lecz owiany
Nutką tajemniczości.
Sam aktor powiedział kiedyś: nikt nie wie, kim tak naprawdę jestem i mam nadzieję, że ten stan rzeczy się utrzyma, bo jest to bardzo dobre dla mnie, jako dla aktora. Jego pierwszą debiutancką rolą w filmie była rola złodzieja w filmie Zgaga w 1986. Natomiast w 1995 dostał on Oscara za rolę drugoplanową w filmie pod tytułem Podejrzani. Dlaczego mi podoba się Kevin Spacey? No, jest to świetny aktor, jego twarz jest tak przyciągająca, że oglądając wszystkie filmy, czy to Negocjator, czy to American Beauty, Podejrzani, czy Zgaga, ktoś mi mówi:
Ej, widziałeś film Podejrzani?
No tak, tam gra Kevin Spacey.
I patrzcie, mimo że Kevin Spacey gra drugoplanową rolę, dostał za to Oscara. Czyli musi coś być na rzeczy, że jest to świetny aktor, ale w filmie Negocjator też świetnie zagrał, czy w filmie American Beauty, który mi się osobiście bardzo podoba i już nie tylko ze względu na Kevina Spacey'ego, no jest oczywiście większa część, że był tam jeden z moich ulubionych aktorów, ale oglądając filmy z Kevinem Spacey nie da się, ja nie potrafię przerwać tego filmu, nie
Czy na siku, czy na jedzeniu.
po prostu jak się zasiadam, to muszę obejrzeć film do końca i potem mam przemyślenia o aktorach, kto dobrze zagrał, kto źle. No, w niektórych filmach nie podobał mi się Kevin Spacey, a w niektórych mi się podobał, no tak bywa. Ale jedno mogę powiedzieć na pewno. Ja osobiście chcę być takim aktorem, jak jest Kevin Spacey. Co prawda nie ukończę tak prestiżowej szkoły jak on, ale chcę być takim aktorem i grać w takich filmach, jakich grał Kevin Spacey. Mówiąc o Kevinie Spacey, nie wolno zapomnieć o
House of Cards.
jeden z lepszych seriali, jakie widziałem. Rola Francisa Underwooda zagrana była przez Kevina Spacey'ego po
Mistrzu.
Wyszły aktualnie trzy sezony. Ja widziałem pierwszy, drugi, do trzeciego zabieram się już niedługo. Ale na podstawie dwóch sezonów mogę stwierdzić, że pierwszy zmiażdżył mi mózg, drugi również zmiażdżył mi mózg. No co by, no kurde, co by mówić, Kevin Spacey jest naprawdę świetnym aktorem. I po roli Domek z kart moje przekonanie o tym, że ten aktor jest
Zajebisty.
no po prostu, co by tu mówić, jest on zajebisty. Powiększyła się moja fascynacja do niego i mogę go spokojnie ustawić koło Al Pacino i Toma Hanksa, bo on jest tak samo świetny jak ta dwójka. Jeżeli nie widziałeś moich relacji o Al Pacino i Tom Hanks, zapraszam tu i tu. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pierwszy odcinek naszego drugiego sezonu. Ja osobiście chciałem wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że powróciłem i znowu mogę dla was nagrywać filmiki. Spodziewajcie się filmików najprawdopodobniej raz w tygodniu. Czy będzie ich więcej? Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Ale tymczasem pora zakończyć pierwszy odcinek drugiego sezonu. Ja jestem Kabanos i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!